Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never
Witajcie, tutaj Księżycowa Gwiazda, a w dzisiejszym odcinku będzie kolejny odcinek z Cat Simulator. A dziś będziemy próbowali zbić 20 i 21 level. Zostawcie lajka oraz suba z dzwoneczkiem. A ja bez przedłużania zaczynamy. <clears throat> Dobra, więc pokonałam dwie jamniki. To teraz muszę 4 kobiet przegonić z miasta do tamtego miasteczka, aż do miasta. One nie są agresywne, gdyby... Proszę. Czy mogli w końcu zmienić ludzi? Wtedy da się zmienić nawet chyba. Wyglądają strasznie, Matko Święta. Ale jak ludzie mogą atakować ręką kota? Mogłaby... No, wreszcie wrosłaś. Teraz już musiałem się 1000 pokarm dać. No wiesz co, jak ty zarobisz jest to? Firkit. Firkit, muszę się zamienić na uniform. To że jest, jak wyglądasz jak bojownik, to nie znaczy, że jeszcze nie będziesz. Oj, czy ja klikam. Może jeszcze zapoluję też na inne zwierzęta, nie tylko na zadaniach. Tu... Nie przypominają troszeczkę błękitną gwiazdę, no ten skin? I to troszeczkę przypomina, gdyby nie to, że jest pręgowana szara. Nie, tylko przez te błękitne oczy. A gdyby była ogólnie taka, jak powinna być i kot rosyjski, bo błękitne koty to rosyjskie. Orzeł. Szkoda, że nie ma jastrząbów. To by też pasowało do kota, no bo wiecie. Jastrzębie porywają nawet domowe koty, nawet psy, nawet wszystkie maluchy. A zdarza się nawet, że nawet dziecko i człowieka. Nie, nie lataj tak zadowolony, bo i tak nie da rady.
Orle. To chyba orle, bo nie przypomnę już aż czym, bo pewno trochę mniejszy. Skoro tu są ptaki, to dlaczego w Minecrafcie nie ma ptaków? Wiem, że orzeł jest, ale jako typowe zwierzę do zaatakowania, nie takie grywalne. To mogliby dodać, no bo nigdy nie widziałam, gdyby jakiś świat nie miał jakiegokolwiek na świecie bez tego, no, ptaków. Może być różne rodzaje, orzeł, kruk, gołębie, ogólnie niektóre gatunki ptaków, żeby przynajmniej były jakieś, no może być przynajmniej jeden. Najgorsze sobie. Jestem przyzwyczajona do innego stylu grafiki oraz grafiki tych zwierząt. No, ja widziałam <clears throat> na przykład czarne wiewiórki, są takie czarne. U mnie w mieście są czarne. Nie wiem, czy to jest rzadkość, ale tylko raz w życiu widziałam czarne. Dlatego, że często chodzę tam, gdzie widziałam. <clears throat> Wczoraj ciągle kaszlę, ale dzisiaj mam troszeczkę zadarte gardło, bo wczoraj było mi tak gorąco, że 40 lodów zjadłam. Ale postanowiłam, że dzisiaj nagram film. Fajnie, że to są auta, że... Co? Co oni ci gry, że mam iść tam? Ale Bóg dziwny. Ale tam jest człowiek. Halo, ja mam tam iść, żeby... Co? Teraz wszystko teraz nie widzialne.
Nie wiem, czy to powiedziałam w ogóle. Pierwszy raz taki widzę. Nigdy go nie widziałam. Teraz miałam laga mózgu. No tylko zaraz zostanę przejechany. Ale to fajnie, że są tu auta, ludzie i tym podobne. Ale fajnie było, gdyby na przykład można nawet do innych domów. No bo niektóre inne koty tak robią, na przykład. Na przykład od sąsiadów, kawalerzy. O, jaki poważny. No gdzie stoisz na ulicy? Czy też do szkoły w ogóle chodziłeś? Rozumiem, gdzie... Jak ty wolno chodzić? A to będzie kopał się, to jest ręką uderzał. Tak się zwierzak nie kopie. Kot ma prawo uderzyć, drapać, ale nie atakować. Kot tylko wygania najgorszych osób w tym mieście. A masz do widzenia i nie chcę tu pana widzieć. A się miasto... Chyba w mieście nie ma ludzi, bo nie widziałam, bo byłam. Mogliby to im dodać. Naprawdę i tak zajęło publikację tych samych ludzi, że to tylko w miasteczku jest? What? Rozumiem. Po prostu laga mózgu mam kolejnego. Ale szkoda, że to nie ma na przykład dzieci, które biegałyby. Bo można na przykład fajnie by było, gdyby można to, bo jak przedtem mówiłam, do domu, bo no bo w mieście niektóre koty chodzą do domów. I żeby w końcu to nie było takie dywanowe. Dywan tam byłby. Naprawdę zrobili to, że można wchodzić do pustych domów. Ale to przynajmniej naprawić. Fajnie, żeby bili to, ale po co, skoro i tak tego brać nie idzie? To wygląda jak tekstura jakiejś gry, której w ogóle nie pamiętam już. Ja grałam już 3 lata temu jakoś.
A tam jest. Miałam nasze ale co zobaczyłam tam. No oczywiście innych psy tam są, ale to tylko jedna skórka jest. Tych samych bulldogów. Bulldog polski to chyba albo angielski, albo typowy bulldog, jaki każdy mógłby zobaczyć. Ja widziałam bulldogi amerykańskie lub francuskie na przykład, z długimi ogonami, bo kiedyś były krótkimi ogonami, teraz to ich widzę bulldogi długimi. Albo nigdy nie widziałam po prostu. Ten wygląda po prostu jak jakiś stary dziad. Patrzę na jego minę. Jakbym miałby już kogo bankrutować. Nawet tak chodzi. Boże, jak to wygląda. Czemu Turbo Game, czemu zrobiliście mężczyznę z wkurzoną miną? Hmm? Poza tym koty mają 9 żywotów. Nie wiem, czy wiecie, ale naprawdę koty też mają. Myślicie, że wojownicy z 9 żywotów to tylko fantazja? Bo ja się dowiedziałam, że koty prawdziwe tak naprawdę mają 9 żywotów, tylko że my tego nie widzimy. Oni naprawdę mają 9 żywotów. To jest tylko legenda. No wiecie, legenda to fantazja i rzeczywistość. To znaczy prawdziwe i fałszywe. Na przykład smoki. Jak ma niedźwiedź, jakbym mogła pokonać pana niedźwiedzia, to by też było można. Do krokodyla nie pójdę, bo jak atakowałam, bo musiałam tak w kółko biegać, żeby mnie nie atakował. Dlatego mi to zajęło chyba 14 minut, a nawet i więcej, nie liczyłam. Ale wiem, że bardzo dużo mi to zajęło. Ile ty masz? A 5, nie wiem, czy dam radę.
Ale podczas blokowania to damy radę zawsze. Ja że tutaj atakuję, jak jesteśmy blisko. A więc pominę to. Ja wiem, że Dog Simulator, pomimo tego, że ta wściekła krowa jest najsłabsza, to daje najwięcej no, pieniążków i levelu od tych, którzy mają najwięcej HP. Nie wiem dlaczego tak jest. Po prostu. Po prostu nie wiem. I mogli tę piosenkę ataku zmienić, w sensie jak na przykład graf jak gonimy, jakiś zwierzę nas goni, to jest taka piosenka. To mogli ją zmienić, bo to pewnie jakiegoś filmu jest skradzione. I nie wiadomo dlaczego. Mogę na przykład zmienić bardziej dziką, a nie jakąś domową piosenkę z radia, jaką słucham od dawna. No zwierzę to łatwo pokonać. Tup, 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 tup. Tup, tup. Ten niedźwiedź w Minecrafcie wygląda o wiele lepiej. To nie mogli tak dodać jakiś, na przykład las. No wiem, że dzikie rośliny to też las, ale taki ogólnie las. Taki, że pełno drzew, bo jest las zimowy, ale brakuje typowego lasu. Jakiego często widzimy. No wreszcie osiągnęłam 20 level. To jest taki króciutki odcineczek. Więc no. Po prostu. Pa, pa.